Do podjęcia uchwały w sprawie określenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych na terenie powiatu kolskiego. Bardzo proszę, projekt tej uchwały przedstawi pani naczelnik Lila Urbaniak.
Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, przedstawiony Państwu... Ale nie było mnie słychać? Tak? Powtórzyć, czy... Czyli niektóre apteki zostały zlikwidowane, powstały nowe, a także niektóre apteki zmieniły swoje godziny pracy. Ponadto także ten rozkład godzin pracy aptek został pozytywnie zaopiniowany przez wszystkich wójtów i burmistrzów z naszego terenu, a także przez Wielkopolską Okręgową Radę Aptekarską. Dziękuję.
Dziękuję pani naczelnik. Czy ktoś z państwa radnych chciałby zabrać głos w tym punkcie? Czy są jakieś pytania ze strony państwa radnych? Dziękuję, nie widzę. Bardzo proszę o odczytanie opinii Komisji Spraw Społecznych.
Komisja Spraw Społecznych na posiedzeniu w dniu 23 sierpnia 2022 roku pozytywnie zaopiniowała projekt uchwał w sprawie określenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych na terenie powiatu kolskiego. Dziękuję.
Dziękuję panu przewodniczącemu. Przystępujemy do głosowania w sprawie określenia rozkładu godzin pracy aptek ogólnodostępnych na terenie powiatu kolskiego. Bardzo proszę o oddanie głosu. Dziękuję. Uchwała została przyjęta jednogłośnie 20 głosami za.